Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Was zaprosić na bardzo ciekawe wydarzenie, które wreszcie mogę ogłosić publicznie, na które to wydarzenie wielu z Was czekało, a dla innych może być to niespodzianka. Zaczynam serię webinarów z portalem kolory.org. 14 listopada zaczniemy pierwsze spotkanie z cyklu Ars Moriendi, czyli Szkoła Sztuka Umierania. Przypominamy o tym, że jesteśmy śmiertelnymi istotami, lecz o nieśmiertelnych duszach. Nasze ciała są śmiertelne, ale nasze umysły powiązane z duchem odchodzą do swojego pierwotnego, wiecznego domu. I co chciałbym na tym webinarze Wam przekazać? Jest to pierwsza okazja do tego, żebym odpowiedział na pytanie, którego nikt mi jeszcze nie zadał. Dlatego pierwszy raz będę mówił o tym, w jaki sposób będę przeżywał własną śmierć, czego spodziewam się po tamtej stronie, jakie są moje plany, gdzie skieruję swoje pierwsze kroki, co z tego wyniknie i co można powiedzieć o umieraniu w dzisiejszych współczesnych czasach, ponieważ każda epoka miała swoją szkołę umierania czy sposób radzenia sobie ze śmiercią. W dzisiejszych czasach podróży kosmicznych, które stoją przed nami otworem, tak samo musi się zmienić ta szkoła umierania, szkoła życia i szkoła świadomego odchodzenia, zabierania stąd treści, które liczą się najbardziej po tamtej stronie. Także będę o tym mówił w formie webinaru online. Można się będzie zalogować, dam opis i linki pod filmem. Mam nadzieję, że uda się nam utrzymać cykl spotkań lub przekształci się to w formę kursu. Webinar będzie całkowicie bezpłatny. Jedyna moja prośba jest taka, żeby pamiętać o najbiedniejszych i będę Was prosił o dobrowolną wpłatę na kampanię Słonecznej Krainy, w Domu Dziecka, którym się zajmujemy, a w przyszłości też będziemy pomagać mnichom, mniszkom i dzieciom z Domu Dziecka w Indiach, w Nepalu i w Tybecie. Także mamy już wstępne rozmowy prowadzone, sprawdzamy, jak można im pomóc, wiemy, jakie mają potrzeby i chcielibyśmy włączyć dobroczynność do cyklu naszego świadomego życia w ramach tego spotkania Ars Moriendi, jak będę umierał. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Sebastian Minor, Duchowa Polska. Hej!